Siemaneczko, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale. Ten skin do zgarnięcia, łapa sobie komentarzyk, bierzecie udział, życzę powodzenia. My na casehug.com się znajdujemy, link do strony oczywiście macie w opisie. I mordeczki, jeżeli wbijecie, naprawdę się tutaj dzieje, ponieważ używając kodu SOUL, jak jeżeli klikniecie zastosuj na start, 4 PLN bonus powitalny. Nie wiem, czy te dwie skrzynie jeszcze również otrzymujecie, ale chyba teraz to zmienili na 4 PLN, więc naprawdę fajny bonusik. I do tego 20% do doładowania przy każdej wpłacie, więc przed każdym, jak mamy tutaj napisane, przy każdym doładowaniu z kodem promocyjnym SOUL, więc tutaj mordeczki zastosuj i dostajecie aż 20%, czyli wpłacając przykładowo stówkę otrzymujecie 120 zł. I tak cały czas w kółko, dyszkę to jest 12 i tak dalej. No wiecie, po prostu 20%, więc myślę, że jak najbardziej spoko. Warto robić doładowania z tego względu, że dość, że otrzymujecie naprawdę zajebiste bonusy. Nie wiem, czy to jest limitowane, czy to już będzie na stałe, aczkolwiek wydaje mi się, że to pewnie jest na jakiś okres, bo w grudniu też tak było, że było to na jakiś czas i później znowu wróciło 10%, więc myślę, że teraz najlepszy okres właśnie, żeby kodzik SOUL używać, no bo 20% przy doładowaniu w sensie, 4 zł bonusu na start, no i mordeczki, jest grubo, jest grubo, zobaczcie to, no tutaj jest dla takich weteranów ten giveaway, 5 kafli przy minimum 5 stów, są osoby, które robią takie doładowania, wiem, więc no mordki, teraz wpłacając 500 zł, macie 20%, 10% to jest 5 zł, no to 20 to jest 100, to 500 to macie 600 na stronie, więc już jest naprawdę dojebany bonus, a macie szansę na taką emeczkę, nie? Tak samo tutaj jest za stówkę, tutaj są jeszcze 2 za 8, teraz wam wrzuciłem też za ósemeczkę i za dyszkę minimalne doładowanie. No i mordki, poszła ta kosa, poszedł najgrubszy giveaway w poniedziałek. Ziomeczek jeszcze wpisał właśnie na Discorda, wbił i napisał, że zgarnął. No i tutaj 22:40 i ten skin zgarnął, nie? Więc no kuźwa grubo, no naprawdę grubo. Bober tutaj zgarnął, zobaczcie, też nie ma jakiegoś dużego poziomu, więc no zrobił sobie doładowanie za 8 zł, tak jak pisał. I zgarnął, i zgarnął, bo taka tutaj było minimalne, nie? Tak to wygląda, proszę państwa, więc gratulacje, mówi, że tak napisał, że ta kosa 2600, no bo ona w tym momencie tyle kosztuje, jak ja zakładałem giveaway, ona była warta tyle, nie? Więc no, <laughs> gratulacje byku, gratulacje, jest grubo, wy pamiętajcie, że również możecie zgarnąć. Jest naprawdę dużo skinów, jest naprawdę dużo, no są tutaj dwa dojebane, no to dla takich weteranów, tutaj stówka, no ale tutaj za ósemeczkę, za dyszkę też są jeszcze jakieś fajne przedmioty. No poszło tego masa, zobaczcie jakie tutaj ostatnie 90 dni, nie? Zobaczcie. Grubo, grubo się podziało, stały te giveawaye dosyć długo, ale jak już zaczęło iść, no to poszło wszystko, naprawdę z 10 kafli to tak o. Więc gratulacje. Na stronie co? Oczywiście można wbijać poziom, za każdy poziom mamy nagrody, free case'y, które na danym poziomie możemy otwierać. Tutaj widzimy też, że jak sobie dodamy, to możemy taką skrzyneczkę otworzyć.
Tutaj mamy skrzyneczkę Discord, jeżeli dołączycie do ich Discorda i tak dalej, i tak dalej. No i później jak wbijemy dany poziom, to taka skrzyneczka zostaje z nami na stałe od danego poziomu i co 24 godziny daną skrzyneczkę możemy sobie otworzyć. Jak było blisko, <laughs> ja pitole. I zobaczcie, teraz jak już ją otworzyłem za 24 godziny, znowu mogę ją otworzyć. No, więc naprawdę grube bonusy wjechały na stronę, no, do doładowania, zajebisty bonus. Ode mnie też naprawdę dla was dojebane skiny. Tak grubo nie było, aczkolwiek no to dla takich już wiecie, weteranów. A my, mordki, dzisiaj co? Zrobimy sobie jakiegoś luźnego case battle'a, myślę. Jakiegoś luźnego case battle'ka sobie zrobimy. Klasycznego, losowego. A niech będzie, a niech będzie. Dobra, losowy bot, buła, duck i bot nope. No i wjeżdżamy i liczymy na to, że bitewka siądzie. Bo troszeczkę wam tutaj nadawałem, więc fajnie by było coś tutaj sobie chapnąć, aczkolwiek no pierwsza runda i tutaj niestety lipa, druga no też niezbyt dobrze. Tutaj koronka niestety w skrzyni takiej, w której no wolałbym tutaj gdzieś te koronki, żeby posiadały. Aczkolwiek tutaj jest meduza, no ale tego mi się niestety nie spodziewał. No właśnie, wolałbym koronki w tych skrzyniach, czy coś, w tej na przykład też byłoby spoko. No ale dobra, no tutaj są jeszcze jakieś, może coś się jeszcze zmieni, ale widzimy, że na razie no niestety nie idzie to na naszą korzyść. Ech, niedobrze, niedobrze. Tutaj jeszcze, no jeszcze ta ostatnia skrzynia, jakby ta hydra nam tutaj wskoczyła, tutaj w bot buła zgarnia i tutaj może zgarnąć też w sumie ciekawe przedmioty. Dobra, jest to AWP, no ale ona też jest troszeczkę warta, jak widzimy. No i tutaj, no i niestety, proszę Państwa, no i niestety, kurczę. Dobra, ale cofnijmy to. Stwórzmy kolejną, dajmy też losową. Za 7 stówek, no jeżeli tą zgarniemy, może nam się uda odkuć, ale zobaczymy, jak to będzie. Korona dla Nitra. No Nitro i Samu. No tak na razie. Na razie średnio. Tutaj w sumie chyba chapło w sumie dosyć dobrze. To troszeczkę na pewno jest warte, ale tutaj no niestety Nitro ma koronkę. No ale dobra, coś tam jest. Jeżeli nam tutaj gdzieś chapnęłaby jeszcze koronita, no to by byłoby dobrze, byłoby dobrze. No na razie tutaj Nitra. Kuźwa, to niżej, ten niżej jakby nam siadł, to by było pięknie. No i tutaj, kurczę, dzisiaj chyba niestety Lipton będzie, proszę Państwa. Chyba niestety Lipton. No, niestety, proszę Państwa. Tak to wygląda. Na koniec sobie możemy otworzyć jeszcze tą skrzyneczkę, nie na przyspieszonym.
No i kawałeczek dalej, kawałeczek dalej i byłoby pięknie, i byłoby pięknie, byśmy mieli naprawdę niesamowity profit. Aczkolwiek no wy możecie również tutaj kodzik Soul przy doładowaniu, naprawdę zajebiste bonusy. No i do tego dojebane skiny do zgarnięcia. Życzę powodzonka, trzymajcie się, do zobaczyska, elo, cześć.